Witajcie kochani z samego rana. Mam nadzieję, że u was też tak cieplutko jak u nas. W końcu przecież jest no już czerwiec prawie, że. Kochani, dzisiaj trochę o rozczarowaniach. Bywa tak, że doznajemy rozczarowania, no bo rozczarowują nas ludzie. Czasami też my jesteśmy przyczyną jakiegoś rozczarowania drugiego człowieka. To nie jest dobre. Należałoby tego unikać, co jest trudne, ale możliwe, bo to jest tak, że rozczarowanie może otwiera oczy i wiemy, kto kim jest, ale zamyka serce. I potem dalej odbudować kogoś zaufanie po tym, że zawiedliśmy, że rozczarowaliśmy kogoś, jest naprawdę trudno. Dzisiaj byś musiał się zapytać, i ja siebie pytam również, ilu osobom w życiu zamknąłem serce. A może rzeczywiście warto by było przeprosić. Zatem dzisiaj jasno i konkretnie za to, że rzeczywiście może rozczarowałem taką czy inną osobę. Może to być ktoś najbliższy, może to być mój przyjaciel, może to być mój znajomy, mój szef, ktokolwiek lub też mój pracownik. Zatem pamiętajmy, że mamy starać się, aby serce ludzkie było zawsze otwarte i radosne, a nigdy zamknięte. Żeby nigdy po otwarciu oczu nie nastąpiło zamknięcie serca. Zatem dzisiaj prośmy Boga też za tych, których może rozczarowaliśmy w życiu, aby potrafili ponownie zaufać. I to wszędzie, w każdej jednej relacji, czy to jest małżeńska, kapłańska, wspólnotowa, przyjacielska, jakakolwiek inna. Zawsze rozczarowanie będzie boleć, no i trudno będzie je zapomnieć, ale zawsze warto się starać. Więc prośmy Pana Boga, abyśmy nigdy nikomu więcej nie zamknęli serca. Szczęść Boże i dobrego dnia.